Zaczynamy pierwszą pozycją w siadzie. Lewa ręka idzie do góry, prawa dłoń kładzie się na lewy łokieć, ściąga go w dół, ciało przechyla się na prawą stronę, rozciągając lewy bok. Oddychaj spokojnie. Powróć do centrum i zmień strony. Prawa ręka idzie górą, dłoń na linię kręgosłupa, lewa dłoń chwyta za łokieć i ściąga go w dół, ciało przechyla się w lewą stronę. Rozciągaj prawy bok. Powróć do centrum. Przechodzimy do drugiej pozycji. Wejdź do klęku. Przenieś lewą stopę na wysokość dłoni, podnieś ciało do góry, złóż dłoń na wysokość klatki, wydłuż kręgosłup z wdechem, z wydechem zahacz prawy bark za kolano, spójrz w górę. Jeśli możesz, odstaw prawą dłoń na ziemi. Zmień strony. Prawa stopa na wysokość dłoni, dłonie złożone przy klatce, z wdechem wydłuż kręgosłup, z wydechem lewy bark za prawe kolano. Spójrz do góry, zostań ze złożonymi dłońmi lub odstaw lewą dłoń na macie. Wyjdź z pozycji i przechodzimy do pozycji numer 3. Wejdź do leżenia na brzuchu, a następnie podnieś klatkę trochę wyżej, ustawiając ciało na przedramionach, łokcie w linii z barkami. Pozostań przez moment w pozycji kobry i wróć do leżenia na brzuchu. Pozycja numer 4. Znów podnieś ciało troszkę wyżej, ustaw dłonie palcami skierowane do boku, a następnie przesuń je jeszcze bardziej w bok, obniżając klatkę, obniżając barki. Zostań w pozycji, rozciągając górne plecy i barki. Powoli wyjdź, zmień strony. Dłoń, która była bliżej klatki, jest teraz dalej. I znów dłonie oddalają się do boku, klatka opada. Oddychaj spokojnie.
Podnieś ciało do góry, wyjdź z pozycji. Przechodzimy do pozycji numer 5. Z leżenia na brzuchu przejdź do leżenia na plecach. Przyciągnij prawe kolano do klatki, jak najbliżej się da. Złap lewą dłonią za prawe zewnętrzne kolano, przyciągnij je na lewą stronę. Prawy bark nie odkleja się od maty. Kolano jest jak najwyżej, jak najbardziej skierowane w stronę głowy. Wyjdź z pozycji, zmień stronę, lewe kolano do klatki, jak najbliżej do głowy. Lewy bark zostaje przyklejony do ziemi, lewe kolano za pomocą prawej dłoni przechodzi na drugą stronę. Wyjdź z pozycji i wejdź na moment do relaksu, pozostań w nim na tyle, ile potrzebujesz.